Dobrze.
Pan prezydent Raciborza, pan Jacek Wojciechowicz na meczu finałowym, gdzie Racibórz, samorząd raciborski mierzy się z powiatem wodzisławskim, prowadzi, deklasuje tak naprawdę przeciwnika, bo widać było to przez cały turniej.
jeden zero.
Proszę powiedzieć taki charakter wydarzenia, gdzie samorządowcy, na co dzień urzędnicy, powiem szczerze, panowie z brzuszkiem nierzadko, właśnie spotykają się, żeby pograć, żeby aktywność fizyczną przez weekend wykorzystać. Jak pan podchodzi do tego, nawet w kategoriach trochę promocyjnych, bo przecież tutaj się zjeżdża cały subregion tych urzędników.
Tak, ja bym po pierwsze nie przesadzał z tymi brzuszkami, bo jak pan redaktor spojrzy na naszą drużynę, to ona jest taka wygłodzona, taka zabiedzona i brzuszków tam nie widać.
No, trzyma.
No, co też się przekłada na grę, bo widać, że Racibórz gra w finale, to po pierwsze, a po drugie, no w tym finale tak naprawdę gromi powiat wodzisławski.
Mhm. Widzę. Nie tylko, po kolei wszystkich.
Trochę to jest niegościnne z naszej strony, no ale co zrobić? Gramy na serio, więc tutaj nie ma się co dziwić, że ten wynik jest po prostu odzwierciedleniem tego, jaki jest poziom drużyny tej czy tamtej. Turniej jest na pewno taką formą integracji, bo trzeba pamiętać, że bycie urzędnikiem samorządowym nie jest takie proste, więc to po pierwsze jest jakaś odskocznia od tego codziennego, mozolnego trudu, a po drugie, no myślę, że też ważne jest, że mamy zespół, mamy drużynę, to jest jakaś integracja, współpraca, to się przekłada potem pewnie na, też na lepsze relacje w pracy. Zresztą drużyny między sobą też się poznają, więc myślę, że takie inicjatywy są jak najbardziej wskazane.
Bo właśnie to, co pan podkreślił, samorząd sam jakby w takiej swojej strukturze, samym idei, samym pomyśle, przecież on tworzy zespół, tam w pojedynkę nikt nic nie zrobi. Jakby przyszedł pan i sam wziął na barki wszystkie po kolei zakresy, no to w zasadzie wykończyłby się pan w ciągu jednego może dnia, jeżeli w ogóle. A właśnie, tutaj jest ta zespołowość, więc to chyba ta siatkówka pomaga jakby zrozumieć, jak funkcjonuje.
No, ja myślę, że sport generalnie pomaga, a gry zespołowe tym bardziej, więc bardzo dobrze, że ten turniej się u nas odbywa. Jest to właśnie jakaś forma integracji, poznawania się, budowania dobrej współpracy.
Pan prezydent raczej piłkarz, raczej zawsze to było pana pasją, zresztą grał pan Stal Racibórz, to nawet tutaj w okolicy przecież na tym boisku nieopodal Łąkowej chyba e, gdzieś biegał pan za piłką, e, ale ta siatkówka tutaj w Raciborzu, ona jest dosyć silna, tylko że bardziej w wydaniu amatorskim, aniżeli tym wyczynowym.
Tak.
E, może pan jeszcze pamiętać,
No ona jeszcze była, ona była też silna, jeszcze jak istniało Rafako, to ona swego czasu tam miała takie dobre, dobre momenty. No ale tak, to prawda, ja, ja jestem bardziej mm, piłkarzem, ewentualnie tenisistą. Mogę zagrać ping-ponga z każdym.
chociaż tu na środkowego by pan idealnie ze swoim wzrostem, panie prezydencie.
Być może, ale jakoś siatkówka nigdy nie stanowiła mojej jakiejś silnej strony, więc Wszystkiego się nie da robić w miarę dobrze.
Bardzo dziękuję. Dzięki.
Dziękuję.